Cześć, z tej strony Mateusz. Dzisiaj zapraszam Was na film o budowie masy mięśniowej, a dokładniej o zasadach budowania masy mięśniowej. Jeżeli miałbym te wszystkie zasady streścić w jednym zdaniu, powiedziałbym, że proces budowania masy mięśniowej jest to wykonywanie wystarczająco dużej, ale nie za dużej ilości serii na wystarczająco dużym, ale nie za dużym ciężarze. I to w zasadzie tyle. Jeszcze mogę Wam powiedzieć, że niedługo odbędą się szkolenia z przysiadu i martwego ciągu w Warszawie oraz we Wrocławiu, na które Was serdecznie zapraszam. I w zasadzie na tym moglibyśmy ten film zakończyć, ale jednak to nie jest takie hop siup, ponieważ jeszcze wokół tego jest kilka mniejszych bądź większych detali, których wiele osób nie zna, bądź też się po prostu na nich nie chce skupić. Zatem przechodzimy do zasady numer 1, czyli jaka jest najlepsza liczba powtórzeń. I tutaj tak naprawdę wszystko w granicach od 4-5 powtórzeń do powiedzmy tych 20-30 powtórzeń będzie w miarę optymalne pod budowę masy mięśniowej. I tutaj wiele osób popełnia jeden z dwóch błędów. Pierwszy błąd jest taki, że wykonują zbyt dużo powtórzeń, trenując powiedzmy w domu, wykonując wszelkiego rodzaju ćwiczenia z masą ciała typu 200 brzuszków. No niestety wydaje się, że to oczywiście nam pali te mięśnie, im więcej powtórzeń, tym czujemy większą pompę, ale powyżej pewnego przedziału to ćwiczenie jest po prostu za łatwe. Jeżeli jesteś w stanie zrobić 100 powtórzeń non-stop ciurkiem danego ćwiczenia, to znaczy, że powinieneś znaleźć inne ćwiczenie nieco trudniejsze, w którym faktycznie dasz swoim mięśniom okazję się wykazać, a nie będziesz trenował czysto wytrzymałościowo, ponieważ oczywiście trening na bardzo dużą ilość powtórzeń, tak jak chodzenie, zrobienie 10 km, to jest powiedzmy zrobienie tych 10 tysięcy czy 20 tysięcy kroków, będzie to jak najbardziej męczące, ale nie doprowadzi do budowy masy mięśniowej. I z drugiej strony, oczywiście wykonanie treningu na jedno powtórzenie jest zajebiste, ponieważ ty testujesz sobie maksa, wszyscy ci biją brawo, bo wyciskasz najwięcej na siłowni, ale jest to zbyt mała praca, żeby doprowadzić do efektywnego budowania masy mięśniowej. Dlatego większość osób zaleca właśnie wykonywanie pomiędzy 4-5 a powiedzmy 20-30 powtórzeń z naciskiem na to, że ćwiczenia złożone, ćwiczenia z większym zakresem ruchu, ćwiczenia angażujące większą ilość mięśni naraz powinny być wykonywane na raczej trochę mniej powtórzeń, przykładowo poniżej 10 czy 15. Natomiast ćwiczenia izolowane typu biceps, wznosy w bok, wspięcia na łydki i tak dalej, tutaj możemy naprawdę poszaleć z powtórzeniami. Dlaczego? Ponieważ jeżeli trenujemy takie mniejsze partie, lżejsze ćwiczenia, to najczęściej wykonana praca oraz zakres ruchu są niewielkie. Natomiast jeżeli wykonujemy przykładowo przysiad ze sztangą, czyli ćwiczenie bardzo złożone, gdzie bierze udział wiele mięśni, istnieje spora szansa, że po prostu po pewnej ilości powtórzeń to nie mięśnie będą nam odmawiały posłuszeństwa, a po prostu nasze płuca. Jeżeli dochodzisz do momentu, kiedy jesteś w stanie zrobić jeszcze jedno powtórzenie, pozwalają Ci na to nogi, ale nie pozwalają Ci na to płuca, no to w tym momencie trenujesz wytrzymałość, a nie po prostu te mięśnie w sposób optymalny. Druga zasada, trening siłowy nie jest treningiem takim typowo wytrzymałościowym, gdzie trenujemy ciurkiem, gdzie wykonujemy powiedzmy pracę non-stop, powiedzmy na czas. Trening siłowy dzielimy na serie i to te serie tutaj królują.
Tym najważniejszym wyznacznikiem, który daje nam jakąś informację, czy Twój plan jest dobry, czy zły, jest ilość serii. I właśnie ta wspomniana wyżej ilość powtórzeń w serii ma znaczenie nieco bardziej drugorzędne. I to znaczenie drugorzędne w tym kontekście, że niska ilość powtórzeń będzie nieco bardziej działała pod kątem budowy siły, wysoka ilość powtórzeń będzie działała pod kątem wytrzymałościowym, ale obie te grupy powtórzeń będą fajnie działały na budowę masy mięśniowej, która jest czymś innym od stricte siły czy też wytrzymałości. I teraz trzecia zasada, która odpowiada na pytanie, ile tych serii powinniśmy wykonywać. I jeżeli chcielibyśmy tu trochę poteoretyzować, to powiedzielibyśmy, że istnieje pewien pułap, poniżej którego nie masz żadnych efektów, czyli jeżeli zrobisz tylko jedną serię tygodniowo, to nie masz żadnych efektów. Natomiast istnieje też pułap, powyżej którego również nie ma efektów, ponieważ jesteś zbyt zajechany. Czyli powiedzmy, jeżeli byś zrobił 100 serii pompek tygodniowo, prawdopodobnie nie dałoby to takich efektów, jakie byś chciał, ponieważ byłbyś zbyt zajechany. Także można powiedzieć, że efekty to jest takie odwrócone U, czyli szukamy gdzieś tej wartości pośrodku. I to jest bardzo ciężkie, żeby wskazać taką jedną wartość, ponieważ zależy to od stażu, od indywidualnego poziomu wytrenowania, od trudności serii, o czym zaraz. Natomiast taką generalną zasadą jest to, żeby na jednym treningu, na jednej jednostce treningowej wykonywać od 3 do 10 serii na daną partię. Jeżeli wykonasz mniej niż 3 ciężkie serie na daną partię, przykładowo zrobisz tylko jedną serię pompek, być może to jest trochę za mało, żeby ruszyć te mięśnie. Natomiast jeżeli zrobisz więcej niż 10, to istnieje szansa, że po prostu każda kolejna seria będzie coraz mniej efektywna, może działać na Twoją korzyść, może działać na Twoją niekorzyść. Natomiast jeżeli jesteś osobą początkującą, raczej będzie to trochę za dużo. I tutaj mam na myśli głównie takie sytuacje, kiedy ktoś wykonuje, powiedzmy, wyciskanie na sztandze na klatę, potem wyciskanie na skosie, na skosie ujemnym, hantle, rozpiętki, maszyny. W tej 20 serii czy w tej 12 serii używasz już tak małego ciężaru, że po prostu on jest poniżej tego progu, który dawałby jakiekolwiek efekty. Natomiast jeżeli uwzględnilibyśmy ilość serii w skali tygodnia, to okazuje się, że w ciągu tygodnia można zrobić więcej serii niż w ciągu jednej jednostki treningowej. Wydaje się być to dosyć intuicyjne, ale właśnie bardzo często dla wielu osób nie jest. Czyli trenowanie partii raz w tygodniu nie jest rozwiązaniem optymalnym. Jeżeli chciałbyś rozłożyć tą pracę na 2 lub 3 dni, to istnieje spora szansa, że osiągniesz trochę lepsze efekty. I tutaj znowu raczej ta ilość serii będzie kształtem przypominała odwróconą literę U. Czyli na początku mamy jeden raz w tygodniu, gdzie efekty są trochę mniejsze, potem mamy 2-3 razy w tygodniu, gdzie te efekty są trochę większe i potem mamy powiedzmy 4-5 razy w tygodniu, gdzie te efekty znowu są trochę mniejsze. Czyli istnieje spora szansa, że trenowanie non-stop, codziennie, przykładowo robienie codziennie pompek, codziennie brzuszków, może być gorszym rozwiązaniem niż trenowanie ich co drugi dzień. Ale to nie znaczy, że trening raz w tygodniu lub 7 razy w tygodniu nie będą oczywiście dawały żadnych rezultatów. Po prostu chodzi o tutaj użycie słów większe, mniejsze, a nie wcale bądź super efekty. Jeżeli chcielibyśmy dać tutaj jedną liczbę, najlepszą liczbę serii tygodniowo, to oczywiście nie znaleźlibyśmy żadnej, ponieważ jest to kwestia indywidualna. Można raczej mówić o pewnym przedziale serii, który spisuje się bardzo dobrze i w przypadku większości osób będzie to od 8 do 15 serii na każdą większą partię tygodniowo. Natomiast jeżeli chodzi o partie, które biorą udział w innych ruchach, przykładowo biceps bierze udział w ruchu podciągania na plecy, triceps bierze udział w ruchu wyciskania na klatkę, to tutaj można powiedzieć o minimalnym zaleceniu 0 serii, ponieważ już pracujemy tymi mięśniami w złożonych ćwiczeniach, i górnym zaleceniu powiedzmy 6-8 serii na taką łapę, na bica czy na trica tygodniowo. Ale to są jedynie oczywiście takie średnie zalecenia. Zasada numer 4, czyli optymalna długość przerw. Jest to bardzo ważne, ponieważ wiele osób lubi się wyżyć, lubi dać z siebie wszystko, ale będzie to trening wtedy bardziej wytrzymałościowy lub bardziej trening po to, żeby się zmęczyć, zajechać, poczuć się lepiej, niż trening stricte ukierunkowany na budowę masy mięśniowej. Dlatego nie goń w swoim treningu siłowym za zmęczeniem, a goń za efektami i wynikami. Twoim celem powinno być to, żeby dać z siebie wszystko w serii, w trakcie serii. Natomiast nie to, żeby zrobić trening jak najszybciej, chyba że po prostu masz bardzo mało czasu na wykonanie go. Jeżeli wykonujesz interwały, powiedzmy sprintujesz do odciny, to nie zrobisz kolejnego tak efektywnego sprintu po 30 sekundach. I trening siłowy bardzo te interwały przypomina. Tylko że też nie do końca, ponieważ po takim sprincie na powiedzmy 50 metrów ty czujesz się zmęczony, ty czujesz, że ci płuca płoną, czujesz, że musisz poczekać chwilę, żeby zrobić kolejny bieg. Natomiast w treningu siłowym nie zawsze tak jest. Jeżeli zrobisz bardzo ciężką serię przysiadów, to ty czujesz faktycznie, że możesz mieć jakąś zadyszkę. Natomiast jeżeli robisz serię łydek bądź bicepsa, to istnieje spora szansa, że ty czujesz faktycznie bardzo mocną pompę w danym mięśniu, ale nie czujesz tego ogólnego zmęczenia. I wielu osobom to przeszkadza. Wiele osób strasznie goni ten trening, pogania tempo przerw, ponieważ nie czuje tego zmęczenia, nie czuje tej takiej zadyszki związanej z treningiem wytrzymałościowym. I jest to bardzo często spotykany błąd, jeżeli chodzi o osoby, które mają przeszłość sportową, czyli które trenowały kiedyś ciężko, trenowały kiedyś wytrzymałościowo, trenowały powiedzmy sporty walki i teraz nagle muszą robić biceps i czekać 2 minuty przerwy, żeby zrobić kolejny biceps. I tutaj pojawia się problem, ponieważ jeżeli podchodzisz do kolejnej serii z jeszcze widocznym dużym zmęczeniem, osiągasz w niej gorsze efekty i okazuje się, że potrzebujesz większej ilości serii, czyli nie robisz sobie przysługi, robisz tak naprawdę sobie krzywdę. Jeżeli robisz krótkie przerwy, powiedzmy półminutowe, to potrzebujesz większej ilości serii, żeby odnieść ten sam rezultat treningowy, czyli zamiast robić 4 serii po 8 powtórzeń do odciny z długimi przerwami, powiedzmy trwającymi 2-3 minuty, Jeżeli decydujesz się na serie minutowe, to istnieje spora szansa, że będziesz potrzebował tych serii powiedzmy 7 czy 8. Dlatego takie protokoły jak 8x8 z bardzo krótkimi przerwami dają, mimo o wiele większej zadyszki, mimo większego efektu wytrzymałościowego, dają ten sam lub gorszy efekt sylwetkowy i siłowy niż powiedzmy treningi typu 4x8, ale z dłuższymi przerwami. Zasada numer 5, czyli ułożenie treningu. Jeżeli już wiemy, że te przerwy są bardzo ważne, jeżeli już wiemy, że nie chcemy przesadzić z tym zmęczeniem wytrzymałościowym, jeżeli nie chcemy doprowadzić do sytuacji, w której nasze płuca się bardziej męczą niż nasze mięśnie, musimy pamiętać o tym, żeby wykonywać serie z odpowiednimi przerwami i wykonywać serię po kolei, czyli raczej nie w formie obwodu stacyjnego. Powiedzmy robimy wyciskanie, czyli wyciskamy pierwszą serię, drugą serię, trzecią serię, czwartą serię i dopiero przechodzimy na kolejne ćwiczenie. Nie robimy tego w formie obwodu, gdzie robimy przysiad, potem biegniemy, robimy wyciskanie, potem biegniemy, robimy podciąganie i tak w kółko. Jest to trening wytrzymałościowy, nie trening ukierunkowany na budowę masy mięśniowej, ponieważ bardziej będziesz się męczył kondycyjnie, zamiast męczyć właśnie lokalnie mięśnie. Jeżeli chciałbyś skrócić trening, to faktycznie dobrą metodą będą różnego rodzaju super serie, ale na partie małe, przykładowo robisz bica i potem biegniesz, robisz trica, lub też jeżeli chciałbyś skrócić serię, to istnieje dobry pomysł zwany seriami alternatywnymi, gdzie robisz wyciskanie, ale potem odczekujesz powiedzmy minutę i robisz wiosłowanie, czy też podciąganie, czyli wykonujesz serię na partię, która nie ma nic wspólnego z tamtą partią, którą trenowałeś wcześniej. Potem znowu sobie czekasz, przechodzisz do kolejnej serii. Czyli chodzi o to, żeby właśnie nie biegać tutaj, tak jak na WF-ie są obwody stacyjne, że powiedzmy pół minuty pracy, pół minuty przerwy, kolejne ćwiczenie, tylko właśnie, żeby dać sobie ten czas na regenerację. Zasada numer 6 to dobór ćwiczeń. Tutaj chcemy pamiętać po pierwsze o tym, żeby nie zaniedbywać żadnej partii, żeby nie nabawić się dysbalansów lub żeby po prostu nie tracić na tym, jeżeli chodzi o masę mięśniową, wygląd sylwetki. Nie chcemy też robić samych izolacji, chcemy w naszym treningu wprowadzić ćwiczenia wielostawowe, takie jak przysiady, martwe ciągi, wyciskania leżąc, podciągania, ponieważ to one będą dawały nam największy rezultat. Oraz po trzecie, starajmy się trzymać jednego bardzo ważnego schematu. Na początku serię złożonych ćwiczeń, ciężkich ćwiczeń, ćwiczeń, w których pracuje wiele mięśni, a dopiero potem ćwiczenia izolowane. Czyli nie wykonujemy treningu w taki sposób, że na początku robimy wznosy w bok, a potem idziemy na pompki na poręczach, czyli wznosy w bok, gdzie tak naprawdę pracujemy tylko głównie środkowym aktonem naramiennego, a potem pompki na poręczach, gdzie pracują tak naprawdę barki, tric i klata dość intensywnie, plus całe ciało stabilizacyjnie. My raczej robimy odwrotnie. I jeżeli chciałbyś złamać tą zasadę, to musisz mieć bardzo, ale to bardzo dobry powód, taki jak na przykład konkretne kontuzje danych mięśni, które uniemożliwiają Ci rozpoczęcie treningu od złożonego ćwiczenia.
Ale to już jest temat dla osób bardziej zaawansowanych. W 95 powiedzmy procentach sytuacji na początku zaczniesz od złożonych ćwiczeń, przykładowo przysiad, wyciskanie, martwe ciągi, a skończysz na ćwiczeniach izolowanych typu łapa czy też łydki. I nie ma zasady, która by mówiła, że musisz robić jedną partię pod rząd, a potem przejść do kolejnej. Czyli nie jest tak, że na początku robisz 3 ćwiczenia na klatę, a potem 3 ćwiczenia na nogi. Trzymaj się zasady złożone ćwiczenia, potem proste ćwiczenia. To jest oczywiście mit kulturystyczny, że jak robisz jedną partię, potem przejdziesz do drugiej, a potem wrócisz do pierwszej, to nagle ci tam krew odpłynie, nie będzie efektów. Oczywiście tak nie jest. Możesz zrobić wyciskanie leżąc, potem zrobić sobie podciąganko na plecy, a potem wrócić do wyciskania na klatę hantlami. Jest to z korzyścią tylko dla Ciebie, pozyskasz troszeczkę odpoczynku, będziesz w stanie użyć większych ciężarów. Zasada numer 7 dotyczy tego, żebyś przetrenował wszystkie swoje włókna mięśniowe, żebyś zmaksymalizował zmęczenie wszystkich włókien mięśniowych. I tutaj mam na myśli dwie rzeczy. Po pierwsze, żebyś trenował w pełnym zakresie, ponieważ jeżeli nie trenujesz w pełnym zakresie, jeżeli robisz półprzysiady, jeżeli podczas wyciskania leżąc sztangą nie dotykasz sztangą klaty, to niektóre Twoje włókna mięśniowe po prostu nie pracują. Kolejną kwestią jest różnorodność ćwiczeń na daną partię, ponieważ nie zawsze mamy do dyspozycji ćwiczenie, którym jesteśmy w stanie przeciążyć wszystkie włókna mięśniowe w obrębie danego mięśnia optymalnie. Przykładem może być tutaj dwójka, dwugłowe, ogólnie kulszowo-goleniowe, kiedy mamy ćwiczenie na zgięcie kolana, takie jak uginanie na maszynie, oraz ćwiczenie na wyprost biodra, na przykład martwy ciąg rumuński. Mięsień ma tutaj dwie zupełnie różne funkcje. Jeżeli byśmy ograniczyli rozwój dwójek wyłącznie do martwego ciągu rumuńskiego, to oczywiście zbudowalibyśmy bardzo duże dwójki, to nie jest tak, że w ogóle byśmy stracili gainsy, ale być może stracilibyśmy na tym trochę. Dlatego właśnie wprowadzenie tutaj tych dwójek na maszynie pozwoli nam zadbać o ten aspekt zgięcia kolana i tym sposobem zaatakować głównie właśnie te włókna mięśniowe, które pracują mocno w skróconej pozycji. To samo mówi się w przypadku na przykład klaty. Mówi się, że góra klaty dobrze wchodzi, jeżeli robisz skos dodatni. To nie jest tak, że jeżeli będziesz omijał skos dodatni, to nigdy nie zbudujesz góry klaty. To nie jest tak, że jeżeli zależy Ci na górze klaty, to powinieneś robić tylko skos dodatni, ale różnorodność, właśnie urozmaicenie, dorzucenie sobie przykładowo hantelek na skosie dodatnim pozwoli Ci zaatakować ten mięsień optymalnie. Natomiast ostatnią, ósmą zasadą będzie po prostu powtarzalność i regularność. Tak jak efekt jojo kojarzy nam się z odchudzaniem, że trzymamy dietę, to chudniemy, przestajemy trzymać dietę, to od nowa tyjemy, wracamy do punktu wyjścia. To samo niestety dotyczy budowy masy mięśniowej oraz siły. Dlatego bardzo ważna będzie tutaj jedna wskazówka. Trzeba włożyć bardzo dużo, żeby osiągnąć nowe efekty, żeby rozbudować tą masę mięśniową, natomiast trzeba włożyć dość mało, żeby ją utrzymać. Dlatego jeżeli ktoś nie ma do dyspozycji żadnych tam siłowni, nie ma po prostu możliwości czasu, żeby ćwiczyć, to tak naprawdę musi zrobić naprawdę bardzo, ale to bardzo mało, żeby to utrzymać.
I tutaj mam na myśli po prostu zachowanie jakiejś podstawowej aktywności versus nie robienie absolutnie niczego, ponieważ jeżeli nie będziesz robił absolutnie niczego, to dość szybko wrócisz do punktu wyjścia i będziesz tak przez wiele lat falował. Natomiast właśnie trzymanie się regularne siłowni jest oczywiście rozwiązaniem idealnym, nie ma się co dziwić temu, natomiast okresowe, powiedzmy, robienie siłowni, a potem utrzymanie polegające na tym, że po prostu ćwiczysz sobie troszeczkę gdzieś tam w domu, czy kupujesz sobie 10-kilowe czy 20-kilowe hantelki, zawsze jest rozwiązaniem milion razy lepszym niż nietrenowanie niczego. Mimo że większości osób wydaje się, że to jest rozwiązanie wszystko albo nic, czyli albo ćwiczę na 100%, albo nie ćwiczę wcale. To jest całe spektrum różnych rozwiązań, które można wpleść w życie. Takich jak właśnie kupienie sobie hantelek, czy trening gdzieś tam z masą ciała, który pozwoli nam to wszystko utrzymać albo nawet fajnie rozbudować. Tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli się podobało, zostawcie łapę w górę. Oczywiście zapraszam do kupienia e-booka Zaprogramuj swój trening, w którym dowiesz się więcej na temat układania planów treningowych. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pisz, co chciałbyś zobaczyć w kolejnym filmie. Na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.